Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z kubeczkiem macie dzisiaj. Pamiętam, jak byłam dzieckiem i jak mieszałam sobie herbatę w ten sposób, to wtedy były jeszcze, pamiętacie? Takie szklane, no zwykłe, przepraszam, nie szklane, zwykłe szklanki i były zazwyczaj, żeby można było łatwo, łatwo je złapać, jak były gorące, to były w takich plecionych, jakby wiklinowych koszyczkach. Później pamiętam, takim hitem były takie szklanki niższe, w takim, z takim bardziej rozszerzonym spodem i one miały plastikowy uchwyt i ten uchwyt był, można było kupić sobie czerwony, żółty. Można było właśnie w ten uchwyt też włożyć, żeby było wygodniej, wygodniej do mycia. No ale <laughs> nie wiem, ciekawa jestem, czy pamiętacie. Czasami takie wspomnienia przyjdą zupełnie jakoś tak, słuchajcie, nieoczekiwanie w jakichś takich sytuacjach. Ale właśnie to mi przypomniało, to moje dzwonienie tutaj, że jak ja tak dzwoniłam w tej szklance, to zawsze mój tata mówił, że dzwony w kościele yy, <laughs> dzwonią. O, kochani, mam nadzieję, że w dobrym zdrówku jesteście, że macie dzisiaj dobry dzień. Ja właśnie skończyłam, kochani, moje, moje rozciąganie i robiłam również takie moje ćwiczenia, no właśnie takie rehabilitacyjne, ja to nazywam. Znalazłam sobie taką serię ćwiczeń na poprawienie ogólnej takiej mobilności, prawda? Dlatego, że no, rozciąganie jest wspaniałe, jest bardzo potrzebne, budowanie silnych mięśni jest bardzo potrzebne, jak również właśnie taka ogólna elastyczność i takie, taka właśnie mobilność, żeby do tych długich, długich, późnych lat być sprawnym, można się poruszać o własnych siłach i tak dalej, i tak dalej. I właśnie jak robiłam sobie te moje ćwiczenia z taką ba- bardzo dużą uważnością na ramiona, to moja córcia mi powiedziała: mama, czemu ty się nie podzielisz tymi, tymi ćwiczeniami na właśnie mobilność ramion ze swoimi oglądającymi, bo przecież to są takie fajne ćwiczenia, takie łatwe i na pewno wielu osobom się przydadzą. I właśnie słuchajcie, zaraz dopiję moją macie i Wam pokażę te ćwiczenia. Dlate, może komuś się przydadzą, może ktoś się zainspiruje, chociaż sobie popatrzcie, czy Wam, czy dla Was są dobre. Bo jak z pewnością pamiętacie, ja wspominałam wcześniej o tym, że miałam takie bardzo duże problemy tutaj z moim barkiem, z całym tym przedramieniem, właśnie przez to, że no miałam tam kontuzję zrobioną i przez to, że nie mogłam dobrze używać tego ramienia, później mi się takie zrobiło sztywne, miałam bardzo ograniczone ruchy i co mi, co mi niesamowicie pomogło, to były te okłady z, um, z oleju rycynowego, o których mówiłam tutaj w jednym z wcześniejszych filmów, jak również właśnie dodanie takich bardzo prostych ćwiczeń na rozszerzenie właśnie mobilności. I to uważam naprawdę bardzo mi pomogło. Jednak jeśli chodzi o ćwiczenia, to muszę przyznać, że nie byłam bardzo konsekwentna. I tak troszkę porobiłam, później przestałam, a jak wiemy, ze wszystkim, no ze wszystkim konsekwencja to jest numer jeden. I teraz słuchajcie, chyba jakieś trzy tygodnie temu naprawdę wzięłam się za siebie i konsekwentnie, codziennie wykonuję właśnie te ćwiczenia i widzę, że jest niesamowita, niesamowita poprawa, bo um, co się wydarzyło? Nawet jak ja już sobie później pomogłam z tym olejem rycynowym, to jednak ja w tej chwili tak bardzo nie używam moich ramion, poza tym, że tak naprawdę ćwiczę na takie codzienne rzeczy, sprzątanie, czy tam podnoszenie czegoś, czy robienie zakupów, to jednak nie używa takiej um, pełnej gamy ruchów. I zauważyłam, że na przykład jak zamykałam, kilka razy mi się zdarzyło, że jak musiałam zamknąć bagażnik w samochodzie, a ja mam S U V, w związku z tym ten bagażnik tak no wyżej troszeczkę idzie. I słuchajcie, jak wyciągnęłam moje ramię, tu mówię głównie o tym lewym ramieniu, które miało wcześniej kontuzję, jak wyciągnęłam moje ramię tak i później z całą tą taką siłą, jaką musiałam włożyć na to, żeby pociągnąć tą klapę na dół, słuchajcie, kilka razy mi się w ogóle na przestrzeni lat zdarzyło, że to mi spowodowało, spowodowało taki uraz, że ja później w ogóle nie mogłam ruszać ramieniem. No i oczywiście znowu robiłam te okłady, to mi znowu pomagało. Ale teraz już stwierdziłam, że muszę bardzo konsekwentnie zająć się ćwiczeniami. Codziennie. No i tak jak mówię, od trzech tygodni dzień w dzień robię. I ćwiczenia są super, super proste. Wydawać się mogą wręcz, że są za proste. Ale słuchajcie, po tych trzech seriach, jakie się robi, będziecie czuli. I ja zawsze wychodzę z założenia, że czym bardziej czuję zmęczenie, prawda, taki ból, takie palenie, tym bardziej to jest dla mną indykac- dla mnie indykacją, że ja tych ćwiczeń właśnie bardzo, bardzo potrzebuję. Dlatego też podzielę się z Wami dzisiaj. Oczywiście, jeżeli Wy macie jakieś tam przeciwwskazania, urazy i tak dalej, i tak dalej, no to oczywiście skonsultujcie się tam z jakimś czy swoim rehabilitantem, czy lekarzem i tak dalej. Ja Wam tylko tutaj pokażę to jako inspirację, co ja robię i co mi pomaga.
No dobrze, to w takim razie zaczynamy i te ćwiczenia są z serii Wall Pilates, czyli będziemy potrzebowali ścianę. I już Wam tutaj pokazuję. To mamy tak. Ja sobie tutaj ustawiłam. Mam nadzieję, że będziecie dobrze to wszystko widzieć. Czyli kawałek takiej ściany, żebyśmy mogli swobodnie rozprostować swoje ramiona, żeby nasz ruch nie był niczym ograniczony. I będziemy wykonywali te ćwiczenia po jednej minucie. Czyli pierwsze ćwiczenie, zasada jest taka, że stoimy przy samiutkiej ścianie, tak żeby nasze ciało było całe, głowa, ramiona, tutaj biodra, wszystko przyklejone do ściany. Uginamy swoje ramiona i w taką w literkę W również przykładamy do ściany, tak żeby wszystko przylegało. Łokieć przylega, ręka przylega. Jak widzicie, u mnie z tą mobilnością jeszcze nie jest tak świetnie i ja tej lewej ręki nie jestem w stanie w zupełności przykleić do ściany, tylko łokieć, natomiast tutaj nie. Ale to nie szkodzi, dlatego że po prostu róbmy tak, jak możemy yy, i ile możemy. I robimy w ten sposób. Po prostu takie, jakbyśmy robili sobie aniołki na śniegu, w ten sposób ruszamy ramiona mniej więcej w takim tempie przez jedną minutę. Każde ćwiczenie wykonujemy przez jedną minutę i później mamy dziesięć sekund przerwy pomiędzy ćwiczeniami. Ja nie będę tutaj wszystkiego robiła tak po minucie, po minucie, bo nie chcę, żeby to było długie. Czyli tak, przez jedną minutę robimy tak. Pamiętamy, żeby zawsze być dobrze przyklejonym do ściany. dziesięć sekund odpoczynku. Jeżeli dla kogoś jest za łatwo, może sobie wziąć bardzo lekkie jakieś tam ciężarki, na przykład jakieś tam y, półkilowe w ręce. Po dziesięciu se- sekundach odpoczynku robimy znowu to samo, z tym, że teraz będziemy mieli takie bardziej pulsacyjne małe ruchy. I też cały, cali jesteśmy przyklejeni do ściany i pulsacyjne małe ruchy. O, w ten sposób. I widzicie, jak tutaj moja prawa ręka pięknie jest przyklejona, natomiast lewa, cała dłoń odstaje. Kochani, jak ja zaczynałam te ćwiczenia, to ja w ogóle tylko tak mogłam zrobić. W ogóle całe moje ramię było oddalone od ściany. I tak po prostu codziennie, po trochu, po trochu, po trochu i dojdziemy tam, gdzie mamy być. I słuchajcie, na pewno zaczniecie czuć troszeczkę palenia tutaj właśnie w szyi, na karku, trochę może w ramionach tutaj. Także dobrze, jak pali, to znaczy, że działa i znaczy, że potrzebujemy. To to przez jedną minutę, dziesięć sekund przerwy.
To teraz następne, trzecie ćwiczenie. Stoimy sobie w lekkim rozkroku, cały czas jesteśmy przyklejeni do ściany i jedno ramię prostujemy, natomiast i to drugie też. I teraz będziemy po prostu przekręcali się i bijemy sobie tutaj brawo w tą rękę, right? Z tym, że słuchajcie, jak się przekręcamy, dobrze, przestawiłam sobie tą kamerę trochę, czyli teraz tak, jak się przekręcamy, żeby to, to widzicie? Tutaj stopa mi się przekręca i biodro się przekręca. Pomagamy sobie w ten sposób. Chcemy mieć taki właśnie ruch. I sobie klapiemy w ramię. I z powrotem pyk. Dobrze, to ja teraz tu powróciłam, to już wiecie, jak te nogi i biodra. Cały czas jesteśmy przyklejeni do ściany, prawda? I pyk. Pa. I tak sobie robimy, słuchajcie, przez minutę. Po minucie możemy sobie zro- zrobić znowu dziesięć sekund odpoczynku i robimy to samo, tylko w drugą stronę. Pamiętajmy, żeby również tą stopę i to biodro ruszyć troszeczkę. I tak przez jedną minutę. To ramię może być lekko ugięte. No, róbcie tak, na ile po prostu jesteście w stanie zrobić, żeby wykonać całe te ćwiczenie przez jedną minutę. Dostosujcie sobie tempo, jak bardzo to ramię jest uniesione lub nie, ale najważniejsze, żeby przez tą minutę wytrwać. Teraz dziesięć sekund, sekund, dziesięć sekund odpoczynku i kolejnym ćwiczeniem będziemy mieli taki wall clap, czyli będziemy tutaj tak, znowu jesteśmy cali przyklejeni i ręce, tu całe dłonie są przyklejone i teraz tak, mniej więcej na takiej, na takiej wysokości i po prostu robimy w ten sposób, nie odrywając ramion od ściany, tylko właśnie robimy takie klepanie tutaj na ścia- w ścianie przez jedną minutę. Łokcie mogą być delikatnie ugięte, prawda, w ten sposób, tak do, do góry, ale całe o to chodzi, żebyśmy my byli przyklejeni do tej ściany, słuchajcie, nasze um, łopatki przyklejone, głowa przyklejona, biodra przyklejone i tylko robimy to przez minutę. Po minucie dziesięć sekund przerwy. Teraz ostatnie ćwiczenie w serii. Przy ścianie, tak troszkę od ściany. I teraz tak, klękamy sobie przy ścianie. Ta noga, która jest bliżej do ściany, właśnie na tej nodze klękamy. Druga noga tutaj tak, a teraz Wam pokazuję jak ramiona. A ramiona tak, to zewnętrzne ramię prosto, natomiast to ramię, które jest tutaj od ściany, na tą wysokość. I słuchajcie, tu nie dotykamy ściany, ale wykonujemy taki ruch Do tyłu i nasza głowa również się tam przekręca i patrzymy tak jakby nasz wzrok idzie za naszą ręką. I do tyłu. I chodzi o to, żeby robić to ćwiczenie w ten sposób, żeby zachować balans, żeby nie, nie chybać się na boki, żeby nie przekręcać całego ciała, tak? Tylko po prostu to ramię, a biodra cały czas są w miejscu. Chodzi o to, żeby całe, te, cały ten ruch to było tylko nasze ramię. I tak robimy sobie znowu przez jedną minutę, a później przekręcamy się tutaj na drugą stronę. Teraz nasze lewe kolano, bo ja jestem na, jest bliżej ściany, czyli tak. I teraz ta ręka tutaj na zewnątrz, natomiast ta ręka, proszę bardzo. I tutaj u mnie lewa ręka jest ta, która ma ograniczoną mobilność. To jest mi troszeczkę ciężej, ale chodzi o to, żeby tutaj się nie śpieszyć, prawda? Nie, żeby naprawdę cała taka nasza świadomość, cała nasza uwaga była tutaj skierowana właśnie na tą rękę, która się porusza. Widzicie, ja w ogóle nie ruszam reszty mojego ciała. Jedyne co, trochę głowę tam przekręcam. Mam nadzieję, że byliście w stanie zobaczyć. I tą całą serię, to jest jedna seria, robimy sobie i później po tym robimy sobie jedną minutę odpoczynku, napić się troszeczkę wody, można sobie porozciągać troszeczkę, prawda, jedno ramię, drugie ramię, prawda, tutaj poruszać ramiona do góry, rozluźnić. Ja bardzo lubię to ćwiczenie, bardzo rozluźnia właśnie nam tutaj te mięśnie karku, całe to takie napięcie z ramion schodzi, opuszczamy. I po takiej jednej minucie, prawda, nawodnienia i odpoczęcia robimy tą serię jeszcze raz. I za każdym razem staramy się być tacy bardziej uważni. No i robimy takie trzy serie. Czyli jedna seria, minuta odpoczynku, nawadnianie i troszeczkę takiego rozciągania. Druga seria, minuta odpoczynku, nawadnianie, rozciąganie. Trzecia seria i po tym jest skończone. I po tym możemy się przenieść na pilates na nogi, czy na coś tam, tak jak ja robię. Ja na przykład robię sobie takie trzy różne serie, ale dzisiaj chciałam Wam się podzielić tym na ramię, tutaj na barki, na ramię, ponieważ wiem, że wiele osób ma z tym problemy, a zwłaszcza jak się robimy starsi, to też, też wiele osób ma właśnie problemy zanikające mięśnie. Tutaj te ćwiczenia również, słuchajcie, mają na celu, żeby nam tak ładnie troszkę też wyrzeźbić te nasze ramiona, żeby no w ogóle tak te mięśnie się takie zrobiły trochę silniejsze, mocniejsze.
No i oczywiście, słuchajcie, przed samym ćwiczeniem nie zapominajcie o rozgrzewce, czyli rozgrzewkę można sobie zrobić, czy jakieś tam krążenie ramionami w ten sposób, właśnie podnoszenie ramion do góry i opuszczanie, takie o tego typu ruchy. Robimy sobie taką rozgrzewkę, prawda? Żebyśmy byli fajnie, o jakoś tak, tak, żebyśmy byli fajnie rozgrzani i później ruszamy do działania. Dajcie mi koniecznie znać, czy robicie podobne ćwiczenia, czy spróbujecie i w ogóle, czy, czy to Wam się, czy taka informacja jest dla Was przydatna. Wyszłam właśnie ze sklepu, bo znowu szukam doniczki, ale tym razem nie na patio, tylko do domu, bo chciałabym mieć taką doniczkę troszeczkę podniesioną od podłogi, żeby po prostu podnieść kwiatek do góry, żeby on tak ładnie sobie zza fotela wysta- wystawał. No ale nie znalazłam. Także będę, będę szukała. Ale słuchajcie, dzięki Wam, a może przez <laughs> Was, nie, nie, dzięki Wam, a, no kupiłam tę sukienkę, żeście głosowały, żebym kupiła tą sukienkę i ja już w ogóle tak zastanawiałam się, zastanawiałam, bo chciałam ją kupić, ale mówię, a nie wiem, czy w ogóle chcę wydawać pieniądze, bo przecież mam tyle tych ubrań i tak zawsze wolę się kilka razy zastanowić, zanim wydam. Więc wyszłam jeszcze ze sklepu, ale słuchajcie, jak wychodziłam, to oczywiście oni przy, tam, przy kasach i przy wyjściu to zawsze mają jakieś pokusy. Więc to znalazłam, słuchajcie, jest e, czekolada i to jest ta bio, bioczekolada, czarna czekolada, e, ciemna czekolada, siedemdziesiąt procent kakao i z kokosem. A tak się składa, że ja uwielbiam i ciemną czekoladę, i uwielbiam kokosa. Więc słuchajcie, tak myślałam, tak myślałam nad tą sukienką, czy kupić, czy nie kupić, tak debatowałam, że słuchajcie, no zjadłam prawie całą. Zobaczcie, ciutkę mi tylko tutaj zostało. Ale co jest gorsze od tego, powiem Wam tutaj, gorsze od tego, że zjadłam tyle, jest to, że właśnie tak sobie teraz myślę, czy powinnam dokończyć tą czekoladę, zjeść już całą i w ogóle udawać, że jej nie było, czy zostawić to i się podzielić z moją rodziną. I teraz nie wiem, mam debatę, słuchajcie. <laughs> Nie wiem, co zrobić. Być okropną osobą i zjeść całość, czy być równie <laughs> okropną osobą i dać im do podziału tylko takie malutkie ostatki. Chciałam kupić jeszcze jedną, ale nie było. To była już ostatnia. Także widzicie, jaka ja jestem? Nie taka miła, jakby się wydawało. <laughs> Ale <clears throat> jadę teraz do domu i przymierzę sobie jeszcze tą sukienkę na spokojnie i wtedy będę wiedziała, czy chcę ją zachować, czy nie. No i oczywiście Wam pokażę już tak troszeczkę lepiej, bo ja to nie umiem w tych przymierzalniach robić, robić zdjęć. Nie wiem, jak te dziewczyny czasami, jak patrzę właśnie na te różne y, zdjęcia instagramowe i te dziewczyny tak naturalnie wyglądają w przymierzalni, tutaj sobie fotkę pstrykną, coś tamtego, a ja nie wiem, albo ten Telefon gdzieś tam źle połowę mi tego ubrania zasłoni albo coś tam, ale już jest jak jest. Także jedziemy do domku, przymierzę sobie w domu tą sukienkę i zrobimy coś dobrego na obiad. Jestem już w domku, kochani. Jak widzicie, przebrałam się. No, to są takie moje stare nawyki jeszcze z czasów korporacyjnych. Powiem Wam, że za tamtych czasów to było jakieś tam dwadzieścia, prawie trzydzieści lat temu. No to do, do pracy do, w, kor-, w biurze, w korporacji to się głównie zakładało tam garsoneczki, garnitury. Piątki, pamiętam, były tylko takim luźniejszym dniem u nas. I mi po prostu tak zostało, że teraz jak przychodzę do domu, no to, to, to po prostu się przebieram w takie bardziej e, domowe, że tak powiem, e, ubrania. Dajcie mi znać, czy też tak macie, czy również się e, przebieracie po powrocie do domu. A słuchajcie, wymyśliłam sobie właśnie w samochodzie, bo mówię tak, ładnie jest jeszcze na dworzu, chciałabym jeszcze troszkę spędzić czasu na zewnątrz, więc co zrobić, żeby było dobrze, pysznie, zdrowo i szybko przede wszystkim. Więc wymyśliłam sobie, że zrobię taki makaron ryżowy z warzywami. Choć tak naprawdę to będą warzywa z makaronem, z tego względu, że jeśli oglądaliście mój poprzedni film, to z pewnością widzieliście, jaką, jak dużo różnych właśnie głównie zielonych warzyw liściastych przyniosłam do domu i powiem Wam, że już prawie nic tam z tego nie zostało. W związku z tym tą resztkę, którą mam dzisiaj, wykorzystam sobie właśnie do tego makaronu, plus tam jeszcze jakieś inne rzeczy. I jutro rano pojadę do moich rolników i przywiozę sobie taką porządną ilość znowu najróżniejszych pyszności. Ciekawa jestem, co będą mieli w tym tygodniu, czy będą jakieś nowości, czy nie. Także zabieramy się za kolację i powinniśmy mieć wszystko gotowe za jakieś piętnaście minut. Tutaj na oliwie z oliwek podsmażam bakłażana, takiego jednego średniego bakłażana, dwie cukinie i jedną cebulę. Jak widzicie, wszystko jest pokrojone mniej więcej w takiej samej wielkości kawałki, żeby było co ugryźć. Nie takie maleńkie. I ja to wszystko będę sobie podsmażała przez jakieś siedem, może dziesięć minut. Zobaczymy. Chodzi mi o to, żeby te warzywa tak lekko się, że tak powiem, zeszkliły, leciutko podrumieniły, ale żeby nie były takie super paskowate, rozgotowane. A tutaj w międzyczasie sobie posiekałam, miałam taką dosłownie odrobinkę pozostałość e, listeczków samych tych końcówek z tego mojego bok choy. Tutaj mam posiekany cały pęczek tego jarmużu e, syberyjskiego, plus tutaj ten pęczek tych takich troszeczkę ostrzejszych, takich jakby liści. To nie jest musztardowiec, ale one mają taki troszeczkę posmak musztard, jak musztardowiec. Niestety nie znam nazwy tego.
No i słuchajcie, dziesięć minut mi to zajęło. Makaron jest ugotowany oczywiście w osolonej wodzie. Warzywka, e, fajnie tutaj są podsmażone. Dodałam jedynie soli i pieprzu. I tak naprawdę po wymieszaniu to to już jest taka dobra baza. Do tego można sobie dodać czy jajko sadzone, czy można sobie kawałek mięsa, jeśli ktoś sobie życzy, albo po prostu zjeść tak samo, może z odrobiną sera. Natomiast ja pozwolę temu przestygnąć. I dodam teraz do tego te nasze wszystkie skrojone zieleninki. Przełożę sobie jednak wszystko do tej mojej wielkiej michy, w której zawsze robię kapustę kiszoną, kimchi. Będzie mi dużo łatwiej wymieszać. No, teraz to możemy mieszać z łatwością. Dodam teraz tylko jeszcze pokrojony koperek, natkę pietruszki, oliwę z oliwek, ostrą papryczkę i może trochę jeszcze więcej soli i pieprzu. Aha, i oczywiście z, z pięć zgniecionych główek czosnku. Yy, przepraszam, i z pięć zgniecionych ząbków czosnku. I jeszcze do tego dodamy sobie troszkę świeżo startego Asiago, serka Asiago lub Parmigiano Reggiano, co tam chcecie. I zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Tutaj tego makaronu prawie nie widać, spod sterty cudownych warzyw i ziół. Bardzo, bardzo zdrowe, bardzo pożywne. No i lekka taka obiadokolacja. No i zobaczcie, kochani, tak jak mówiłam, warzywa z makaronem. I nie ma siły, żeby po takim posiłku się czuć źle, żeby, żeby mieć wyrzuty sumienia. Świetnie, odżywczo, mnóstwo chlorofilu. Próbujemy. Pycha. No to teraz po kąciku kulinarnym mamy czas na e, kącik modowy. I to jest właśnie ta sukienka. I powiem Wam, że tak. Materiał bardzo mi się spodobał, bo po prostu jest taki inny i taki jest wesoły i w ogóle taki super. I lubię długość tej sukienki. I, i lubię tył. Zobaczcie, jaki piękny tył ma. Zobaczcie, jak ślicznie tutaj z tyłu to wygląda.
Natomiast jedna rzecz, nad którą się zastanawiam, nie jestem pewna, to są te rękawy. Wydaje mi się, że słuchajcie, takie są troszeczkę... Podejdę tutaj do lustra. No więc o co mi chodzi z tymi rękawami? Może dlatego, że ja jestem po prostu niska. Wydaje mi się, że to tak jest troszeczkę um, zbyt overwhelming, <laughs> tak przytłaczające. Ale zobaczcie, jak tak sobie pomyślałam, że jeżeli ten, te, te rękawy tutaj byłyby takie bardziej, takie fajne właśnie do łokcia, bo mi się ta długość do łokcia bardzo podoba, ale takie bardziej, zobaczcie, opięte. Takie bardziej są, prawda? No nie wiem, czy mi się tak udaje to pokazać. W porównaniu tutaj mamy taki bardziej opięty ten rękaw, a tutaj właśnie ten taki pufiasty. To wydaje mi się, że ta sukienka taka byłaby jeszcze bardziej, no nie wiem, elegancka, jakoś tak bardziej na co dzień. Nie wiem, słuchajcie. Tak sobie, no dajcie mi znać, dajcie mi znać proszę, co, co myślicie? Czy się zgadzacie ze mną, że właśnie tak by było lepiej? Czy lubicie w ten sposób? Nie wiem, jeszcze ja się przejdę do mojego krawca tutaj i zobaczę, czy on byłby w stanie mi właśnie ten rękaw tak tutaj troszeczkę przerobić, zmienić. No wydaje mi się, że tak fajniej, jakoś tak fajniej tutaj, przynajmniej może przy moim wzroście to wygląda. No nic, widzicie? Tutaj. Okay. No, mam nadzieję, że widzicie, że okej, to tutaj widać troszeczkę tak z boku, tak? Albo tak. Widzicie tą różnicę? No mam nadzieję, że zobaczycie.
No dobrze, to tyle na dzisiaj i serdecznie, serdecznie proszę Was tutaj, pomóżcie mi, um, powie-, to znaczy powiedzcie mi, jak Wy, jak Wy myślicie, co Wy myślicie tutaj właśnie o tej sukience, e, czy podobnie jak ja, czy, czy jakąś macie inną opinię. Zawsze mi tutaj fajnymi radami służycie, w związku z tym myślę, że tym razem nie będzie inaczej. A ja dziękuję Wam bardzo serdecznie, jak zawsze, za wspólne spędzenie czasu razem, za to, że tutaj ze mną jesteście i do zobaczenia w następnym filmiku. Dziękuję i buziaczki.